Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Kwestia ochrony życia nienarodzonego ma dwa aspekty: naukowy i etyczny. Nauka mówi jasno, życie ludzkie rozpoczyna się w momencie zapłodnienia. To wtedy powstaje unikalny zestaw genu, który nadaje charakter unikalnej, nowo powołanej do życia istocie ludzkiej.
Pytanie o równość obywateli wobec prawa. Czy będzie ona w Polsce wreszcie respektowana? Człowiek nienarodzony ma prawo dziedziczyć, a zatem uczestniczy, jeszcze nienarodzony, a już uczestniczy, ma zdolność uczestniczenia w czynnościach prawnych. Ale Rzeczpospolita Polska nie gwarantuje mu prawa do życia.
O Polskę toczy się światopoglądowa batalia, od której wyniku bardzo wiele zależy. Zależy, czy Polska pozostanie ostoją normalności i chrześcijańskiej siły, z której wypłynie jej przyszła wielkość.
Cywilizowane społeczeństwo nie może skazywać kogoś na śmierć tylko ze względu na to, że ma jakąś niepełnosprawność.
Każdy, kto twierdzi inaczej, szuka różnego rodzaju wybiegów, szuka jakiegoś punktu, do którego mógłby się odnieść i zawsze zderza się z tym, że jest to czysto uznaniowe. A uznaniowe decydowanie, kto jest człowiekiem i kto ma prawo do życia, już w historii było testowane.
Antycywilizacja napiera na nas w wielu różnych odsłonach i projektach. Jednym z nich jest seks deprawacja małoletnich czyniona pod pozorem nauki i edukacji.
Kto by skrzywdził, zgorszył jednego z maluczkich, ten lepiej, żeby sobie kamień młyński u szyi uwiesił. My nie jesteśmy tak radykalni, żeby postulować wprowadzenie tego ewangelicznego zalecenia w życie na poziomie rozstrzygnięć ustawowych.
Łatwy dostęp do pornografii i dostępne środki komunikowania się oraz rodzice zbyt pochłonięci pracą to okoliczności, które już utrudniają wychowanie do tworzenia szczęśliwych i trwałych związków małżeńskich oraz udanych rodzin. Do powyższych okoliczności dochodzą jeszcze szalone projekty inżynierii społecznej, które swoje żniwo zbierają w krajach Zachodu w ilości rozbitych i niepełnych rodzin czy zabijaniu dzieci nienarodzonych.
Rewolucja, której deprawacja jest narzędziem, atakuje młodych Polaków.
Taka edukacja seksualna, która jest zupełnie nieadekwatna do wieku dziecka, oderwana od kontekstu rodziny, zawężająco i egoistycznie traktująca problematykę życia intymnego, tworzy znacznie więcej problemów niż ich rozwiązuje.
Drugi aspekt, czyli aspekt etyczny. Słabymi i chorymi należy się opiekować.
Należy ich leczyć. To rola lekarzy. Medycyna prenatalna bardzo rozwinęła się w ostatnich latach. A nie ich zabijać.
W swej istocie te piekielne projekty odbierają dzieciom dzieciństwo. Narażają je na problemy emocjonalne, na przedwczesne i przypadkowe zajścia w ciążę, deprawują moralnie, utrudniając późniejsze nawiązywanie zdrowych relacji w dorosłości.
A już na pewno nie wolno niszczyć ludzkiego życia wyłącznie na podstawie podejrzenia choroby, podejrzenia, które obecnie w systemie opieki zdrowotnej nie jest w żaden sposób weryfikowane post factum.
My wierzymy w miłość, wierzymy w miłość matki do dziecka. Wierzymy w to, że miłość jest w stanie wszystko pokonać. Dlatego patrząc na ten projekt ustawy, mamy po jednej stronie dziecko. Dziecko, które potrzebuje opieki. Dziecko, które potrzebuje pomocy. Dziecko, które potrzebuje miłości matki oraz ojca. Dziecko, dla którego tą miłością nic innego nie ma znaczenia. I dlatego my musimy stanąć po stronie dzieci i zakazać aborcji dzieci niepełnosprawnych.
Matkom spodziewającym się dziecka należy pomagać we wszelki możliwy sposób. Nie poprzez ofertę zabijania dziecka, które noszą, ponieważ zabójstwo nigdy nie jest pomocą, a kobiety, które doświadczą aborcji, nigdy z tego powodu nie czują satysfakcji lub ulgi, natomiast zjawisko syndromu postaborcyjnego jest powszechnie opisane w literaturze naukowej. Widzę tu poruszenie wśród pań posłanek z lewicy. Panie starannie tego problemu unikają syndromu postaborcyjnego, który jest przebadanym zjawiskiem. I to, co robicie, to wspieranie krzywdy kobiet, a nie ich praw. Założyliśmy parlamentarny zespół do spraw opieki okołoporodowej. Niektórzy ironizowali, że założyli go mężczyźni. Ale tak, właśnie odpowiedzialność mężczyzn jest tu bardzo potrzebna. Nie dochodziłoby do aborcji, gdyby przy kobietach, które są w ciąży, był kochający mężczyzna. Większość z kobiet, które decydują się na aborcję, jest popychana do tego albo przez nieodpowiedzialnego mężczyznę, który grozi, że je zostawi, albo przez rodzinę.
Szanowne panie, kiedy was tak słucham, jestem tylko człowiekiem, nachodzi mnie ochota, żeby jakoś tak zrobić, żebyście zniknęły.
Kobieta, o ile nie zabije w sobie instynktu macierzyńskiego i naturalnej empatii, zawsze będzie mieć ten instynkt, by życie chronić.
Ale nigdy w życiu nie głosowałbym za tym, żeby można was było odessać jakimś dużym odkurzaczem, albo żywcem poćwiartować, albo też udusić.
Ale panie pośle, panie pośle, przerywam to. Przerywam to, panie pośle.
Dziś panie ubrały się w ten czarny kolor, to symbol właśnie braku tej empatii. Czegoś, co panie niestety w sobie zabiły, a co naturalnie kobiety w sobie noszą. Przywiązanie do życia i powołanie do tego, żeby to życie przekazywać i żeby to życie chronić.
Przez ostatnie 4 lata samodzielnych rządów rzekomo konserwatywnej formacji nie zostały wprowadzone regulacje prawne chroniące polskie dzieci w tym przedmiocie.
Pół tej sali wypełniona jest posłami, którzy z powodów taktycznych prezentują postawę tchórzliwej bierności. Posłów, którzy nawet nie mieli odwagi przyjść tu i spojrzeć w oczy wnioskodawcom reprezentującym prawie milion Polaków i miliony pozostałych, którzy popierają ochronę życia nienarodzonego. Konfederacja stoi w obronie życia. Ja staję w obronie życia. Życie jest prawem, a nie przywilejem dla wybranych.